Będziemy, kto dłużej wytrzyma na trampolinie. I właśnie tutaj też jest zawodnik. To jest numer...
2.
To ja jestem numer 1, ona jest numer 2. I właśnie teraz będziemy...
Mamy dwa telefony.
No i teraz przygotowujemy dla siebie zadania. I właśnie... Jakie masz dla mnie zadanie?
Stój przez minutę.
Przez minutę, okej. Czekajcie. Jak już dojdzie do 59, to zaczynam stać, ok? To trochę, bo jest już 48. No to za chwilę.
Ola, musimy tu przesiedzieć jeszcze 25 minut.
3, 2, 1. Dobra, stoję. Przez minutę. Wy możecie porozmawiać w tym czasie z zawodnikiem numer 2.
Co wy się tak na mnie gapicie?
Dobra. Jeszcze pół minuty.
No jak coś, to będę grała w Toca Boca.
Baby. Jeszcze 10 sekund. Ej, bo cukierki się wysypią, ja nie mogę się schylać. 3, 2, 1. Dobra. Już usiedziałam minutę. Znaczy ustałam i teraz dla ciebie zadanie, więc się szykuj. Uczestniku numer 2. Masz wziąć cukierka i trzymać go minutę w buzi.
Minutę?
No. To jakiego sobie wybierasz, bo tu mamy takie cukierki. I tego wybrała. Dobra, więc... Dobra. Spojrzę, jak już będzie. Bo zaczęło się jak było 30, więc do 3 minut i 30 sekund. Więc powiem ci, kiedy możesz go połknąć już, ok? Ale możesz też go dłużej trzymać. Powiem ci po prostu, kiedy możesz. Więc ona w tym... I nie wiem, co ona tam robi. Stoper mamy ustawiony tutaj.
Jeszcze 10 sekund. Już może połknąć, jak chcesz. Teraz trochę odpoczynku. Ja sobie zjem cukierka. Albo nie. Daj mi jakieś wyzwanie, żeby go zjeść. Jak coś chcemy, to musimy jakieś wyzwanie zrobić, więc co?
A ty chcesz coś zjeść?
Może coś krzyknąć. <clears throat> Nie wiem, obojętnie. Ja bym chciała coś krzyknąć. I tak by tu nikt nie usłyszał. Więc jakie zadania?
Weź.
Za cukierki mamy krzyknięcie, a za picie mamy... Co my możemy mieć? Coś na przykład, że stoisz przez ileś, coś robisz przez ileś, więc co mam krzyknąć?
Krzyknij, krzyknij.
Dopiero wtedy będę mogła zjeść tego cukierka. Tego. <laughs>
Krzyknij.
Co mam krzyknąć?
Terian.
O!
Terian Fox.
Serio, po prostu, okej?
Mhm.
Dobra. A jak głośno?
Głośno.
<laughs> Na ile procent mam się podgłośnić? <laughs>
Na 100.
Terian! Dobra, ja.
Dobra, ja też chcę. Nie, picie.
<laughs> Kosiarka się odpala. <laughs>
Ola, bo tu robi się ciemno i pochmurno.
Co? Dobra, no.
Wow, jedzie!
<laughs> Nie, bo ja jadę. Masz jeszcze tego cukierka w ogóle?
Dobra, zrobimy to takie na... Co to było?
Skakać przez 30 sekund. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 29, 30, pi.
Jest.
Tak się prezentuje. <laughs> Ale mi się powiedziało, wypłynęło mi się z ust pijok.
Ej, Ola, jak ty z tego pijesz?
Normalnie. Daj, ja spróbuję pociągnąć. Tylko muszę coś wykonać.
Ej. Ola zapowiada się na wcześniejsze opady chyba.
No, trochę tam się przychmurzyło, ale to nieważne.
Całe Radomsko chyba zachmurzone.
<laughs> Dobra.
I Wola Jedlińska.
Ja chcę coś zrobić, więc co mam zrobić? Więc muszę coś... <laughs>
Więc ty musisz stać 10 sekund. Daję ci forę.
Dobra. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10.
Ola, jeszcze 18 minut i 46. Taka boka dzidziuś.
<laughs> Oblałam się.
Ten dzidziek mnie wkurza.
<laughs> Dobra. Szkoda, że ogonów nie mamy przypiętych. A ten bidon to tak będzie nam się turlać po całym, tak? No musimy go gdzieś... Ja wiem gdzie. Musimy go tu położyć.
O, Ola, robi się coraz ciemniej.
Czekajcie chwilę.
Ola, robią się ciemniejsze chmury.
Dobra, przeżyjemy. Deszcz to nic. Deszcz majowy jest zdrowy, ale teraz maja nie ma, ale to nieważne.
Dobra.
<laughs>
Ola.
Co?
Ja ogólnie nie mogę się doczekać zimy. Ja kocham zimę. A co to tam jest? Co to za dzieje?
No baby w Toca Boca.
Jakiś babyki w Toca Boca. Dobra, nie wiem.
Dobra, Ola.
Więc teraz ja ci zadanie.
Jeszcze 16 minut.
Daję ci zadanie.
No. Ola, już mi wystarczy tych zadań.
Ale ostatnie.
Dobra, no jakie?
I ty mi ostatnie później będziesz mogła zadać.
Ja.
Biegaj dookoła trampoliny 30 sekund.
Będę sobie grać i tak to.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12.
Już! 30 sekund minęło.
Jakie 30 sekund? To było 10 sekund.
Nie. Bo u ciebie za wolno czas leci.
Nie, bo u ciebie za szybko.
Dobra. Jeszcze 15 sekund.
Co to jest? A gdzie cukierki?
O, o.
Prawie wypadły. Kurczę. Co mamy teraz robić?
Ola.
Co?
Teraz daję ci zadanie. Rób co chcesz. Ale nie dawaj mi żadnych zadań.
Ile już trwa? 11. 11. No.
Co 11?
No minut. Jesteśmy tutaj. Więc tak. Teraz mi...
Jakie 11?
No tyle mi pokazuje.
Jeszcze 15 minut nam zostało.
Patrz. Patrz, 11.
Jeszcze 15 minut nam zostało. Nie. 14 i 50 sekund nam zostało tutaj. Ale myślę, że wcześniej wyjdziemy.
A ten...
Bo te chmury wyglądają tak niepewnie.
Dobra, ale zadasz mi jakieś zadanie, bo ja się już doczekać nie mogę. Zadaj mi jakieś zadanie.
Nie mam żadnych zadań dla ciebie.
Wymyśl jakieś. Bo ja chcę trochę się wybiegać.
Biegaj koło mnie.
Ile?
Dopóki nie powiesz stop, okej?
Okej. Dobra, 10 minut.
Co? Nie! Dopóki nie powiesz stop.
Dobra, 5.
3, 2, 1. A ogólnie nie wiem, kiedy ona powie stop, pewnie za 10 minut. Mogę biegać dookoła trampoliny?
Ola, bo są drzewa, jak jest wiatr, i to taki mocny, nie że taki leciutki, to znak, że lepiej się zbierać. Bo za ileś tam minut będzie to robił.
No, ale my tu jeszcze przesiedzimy, nie martw się, tak? Jak wypada, to my się polecimy do domu. Już, bo trochę się zmęczyłam.
No.
Hop!
I teraz po prostu